Dzisiaj dla Carsmile mam bardzo nietypowe porównanie 190-konne białe Volvo XC60 do 190-konnego białego Volvo XC60. Czym one się różnią? Tutaj mamy diesla, tu mamy benzynę, czyli sprawdzamy, który z tych samochodów i kiedy bardziej się opłaca. Zapraszam na test. Najpierw trzeba co zrobić? Zatankować. I będziemy lać tę etylinę do pełna. Potem zerujemy sobie liczniki. Tutaj oczywiście będziemy lać diesla do tego samochodu. A to wszystko po to, żeby Wam pokazać, jakie są różnice w spalaniu. O tym, jakie są różnice w racie, to za chwilę Wam opowiem podczas jazdy. One o dziwo nie są duże i myślę, że jest to ciekawa opcja, żeby zamiast samochodu benzynowego wynająć sobie u nas takiego oto diesla D4. Tamto Volvo ma oznaczenie T4. I zaraz zerujemy liczniki i ruszamy nimi w trasę. Spalanie na postoju pokazało mi 20 litrów na 100. Na szczęście nie staliśmy długo. Jadę w tej chwili w benzynowym 190-konnym Volvo, które ma oznaczenie T4. No oczywiście dwulitrówka doładowana. Producent podaje, że on średnio spala 7,3, ale z tego co widziałem w testach, to jest to zdecydowanie więcej. Zresztą zaraz to pokażemy, prawdopodobnie wyjdzie i on realnie spala. No tam mamy diesla D4, też 190-konnego, który według producenta spala tam od 5,1 do 4,9, zdaje się, tak podaje to w normie WLTP. On też będzie więcej palił, ale zastanawiamy się nad tym, kiedy opłaca się wynająć tamten samochód, a kiedy ten. Różnica w racie, w zależności od parametrów, waha się od 197 do 230 zł netto, czyli jest ona relatywnie niewielka. Wydaje mi się, że im więcej jeździcie tras, to tamten samochód jest bardziej odpowiedni, zresztą zaraz sprawdzimy. Tak naprawdę nie zaraz, tylko przejedziemy sobie tam odpowiednią ilość kilometrów i zobaczymy na autostradzie, jak on spala. Głównie wynajmujecie u nas benzyniaki i takim benzyniakiem właśnie jedziemy.
Prawdopodobnie, kiedy jeździ się niewiele i po mieście, ma to zdecydowanie bardzo duży sens, ale my chcemy sprawdzić, co się dzieje wtedy, kiedy pojedziemy autostradą i rzeczywiście pojedziemy zgodnie z tym, co na autostradzie w Polsce można, czyli pojedziemy 140 km na godzinę. No i oto jesteśmy na obwodnicy Warszawy, tutaj można jechać 120 km na godzinę i zobaczmy, co ten samochód potrafi. Rozpędźmy się do 120 km na godzinę. Do tej pory spalanie nam spadło z tych 20 na 15,7. Oj, zaczyna być słychać opory aerodynamiczne. To jednak jest duże auto, nie uciekniemy przed tym. No to trzymamy teraz 120 km na godzinę, wcześniej jechaliśmy 60, spalanie nam spada, mamy 14,8. Będę się starał jechać nie w tunelach aerodynamicznych, żeby wam pokazać, jak taki samochód realnie spala. O matko! Widziałeś to?
Nie?
Skrzynka leżała taka jakaś kartonowa na samym środku, dobrze to ominął. A może to Volvo samo ominęło, w końcu to jest bezpieczny samochód. <laughs> Nigdy nic nie wiadomo. No i jak tam nasze spalanie? W tej chwili mamy 13,8 przy tych 120 na godzinę. I wyraźnie słychać ten wiatr. Wymyśliliśmy sobie taką trasę, że pojedziemy do węzła Wiskitki autostradą na Łódź. Ona powinna być zapchana, więc prawdopodobnie będziemy musieli tam trochę przyspieszać, zwalniać. Będą to prawie takie realne warunki, jak mamy naprawdę w życiu. Potem zawrócimy, wrócimy do Warszawy, przesiądziemy się do diesla, żeby ewentualne różnice w wiatrze też się pokazały, tak? I tymże dieslem wrócimy do Warszawy, pojeździmy troszeczkę po mieście, żeby dodać tam odrobinę tego spalania miejskiego, ale nie za dużo. Potem pojedziemy na stację benzynową i sprawdzimy realnie, ile te samochody palą. No w tej chwili mamy 13,3, ale jak tylko minimalnie przyspieszyłem, to momentalnie zrobiło się 13,5. Muszę zwolnić do 50. Przyspieszę sobie teraz do 140, bo tyle mogę jechać autostradą. No, jedziemy tak naprawdę w dwie osoby bez bagaży, a mam wrażenie, że no tak jakby minimalnie ten samochód się męczył. No oczywiście tu jest 300 Nm dostępnych od tego, co pamiętam, 1700 obrotów, więc no nie jest najgorzej, ale przypuszczam, że będzie różnica, jeśli chodzi o ten samochód, a ten wysokoprężny tam będzie zdecydowanie lepiej. W tej chwili chwilę już tą autostradą jadę, średnie zużycie paliwa spadło nam do 11,2, ale teraz widzę, że rośnie. Te opory powietrza jednak w takim suwie są znaczne. Za nami oczywiście cały czas jedzie dieselek, staramy się jechać tak, żeby on nie jechał w naszym tunelu aerodynamicznym i na odwrót.
No tak, no dość sprawnie wyprzedzać tym samochodem, tak naprawdę nie mam tutaj większych problemów. No jestem ciekaw, co by było, gdybym był załadowany po dach. Myślę, że wtedy bardziej byłoby to odczuwalne. No mówi się, że tego typu auta bardzo potrafią dużo spalić, kiedy nie przestrzega się przepisów. Wiadomo, że niestety czasem tak jeździmy, do czego oczywiście Was nie namawiam. No to w Wiskitkach przesiedliśmy się. Teraz siedzę w wersji wysokoprężnej, która również ma 190 koni, ale pod butem, słuchajcie, mam, teraz sobie je wykorzystam, 400 Nm. Dostępny od 1750. No i czuć te różnice. Ten ośmiobiegowy automat, te skrzynie są prawdopodobnie takie same i w benzyniaku, który teraz idzie za mną, a właściwie pasem obok, żeby nie jechał w moim tunelu aerodynamicznym. I tutaj, ale tak, no tu zdecydowanie jest lepiej, jeśli chodzi o taką płynność jazdy, płynność przyspieszania. Spalanie, jakie w tej chwili nam pokazuje, to jest 8,5, tam było około 11. Tam jechaliśmy, od Warszawy jechaliśmy z wiatrem, takie mam wrażenie, teraz jedziemy pod wiatr, więc spalanie jeszcze nam troszeczkę wzrośnie. W dieslu myślę, że ono może wzrosnąć do 9 na 100. Ciekawe, jak będzie w benzynie, czy tam się zrobi 13, czy tylko 12. Z całą pewnością, z tego co widzę, te różnice są mniej więcej na poziomie 3 litrów, ale wydaje mi się, że jakbyśmy nie przestrzegali przepisów, byłyby zdecydowanie większe. Oczywiście Was do tego nie namawiam. No mówi się coraz częściej o tym, że nastąpi koniec silników wysokoprężnych, ale coś mi się nie wydaje. Wiem, że Mazda pracuje nad najnowszą generacją takich silników, no bo one dalej będą wykorzystywane w samochodach. Tym bardziej, że lubimy coraz cięższe i coraz większe auta, które mają gigantyczny opór aerodynamiczny. To jest tak naprawdę SUV średniej wielkości, a już ta ściana z przodu jest ogromna, tak? Bo odchodzimy od samochodów klasy Passata, który właśnie nas w tym momencie wyprzedził, który jednak jest dużo niżej nad ziemią i przy większych prędkościach spala mniejsze ilości paliwa. Tu im szybciej jedziemy, tym będziemy więcej palić. Tak, bardzo mi się podoba to, jak wysokoprężny silnik sprawdza się w tym samochodzie. Wydaje mi się, że jest tutaj w miarę cicho. Ciekawe, jakby co by pokazały pomiary.
Wydaje mi się, że nie słychać tego diesla, że jest bardzo porównywalny jak w tamtym samochodzie. Trochę oczywiście słychać opór aerodynamiczny. Myślę, że lusterka dużo robią, gdybyśmy je złożyli, pewnie spalanie by spadło. Oczywiście nie można składać lusterek. Jeśli chodzi o papierowe dane, to zarówno ten benzynowy samochód, który jedzie w tej chwili za nami, jak i ten wysokoprężny mają prędkość maksymalną 205 km na godzinę. Jeszcze Volvo nie ograniczyło jej do 180. Mówi się o tym, że nowe samochody dopiero mają to mieć. Jeśli chodzi o czasy przyspieszeń, to ten jest minimalnie wolniejszy, ale to jest tam 0,4, 0,5 sekundy. Zresztą pokażemy Wam za chwilę na torze, jakie to są różnice. Pokonaliśmy około 108 km, głównie po autostradzie, bo tak naprawdę chcieliśmy sprawdzić, czy w takich podróżach dalszych lepiej sprawdzi się benzyna czy diesel, a właściwie ile spali. No to teraz trzeba pojechać na stację paliw i zatankować te samochody ponownie do pełna i zaraz będziemy widzieli wyniki. No to teraz chwila prawdy. Dokładnie pokonaliśmy około 110. I zaraz sobie zatankujemy te piękne dwa samochody. Benzyniaka i diesla. Odpowiemy sobie na pytanie, ile one nam spaliły. 9,47. I idziemy zobaczyć, ile benzyna. A to wynik benzyniaka 13,65. Słuchajcie, no to teraz to, na co wszyscy czekali, czyli 250 metrów u Piotra Wróblewskiego. Rozetka 190-konnym dieslem, w którym siedzę ja, versus 190-konna benzyna. Jesteśmy w trybie Dynamic. Mam więcej newtonometrów, 20 kg więcej. 5, 4, 3, 2, 1, go! I idziemy. A kurczę, nieźle, bo na papierze benzyna powinna być szybsza, a tutaj <laughs> haha, diesel ją zrobił. <laughs> Nie są to wielkie różnice, ale jednak. Ale jednak, słuchajcie. Diesel, którego mam tutaj w pierwszym planie za mną, okazał się nie tylko szybszy na 250 metrów, ale też dużo mniej pali. Pokażę Wam teraz, a właściwie policzę, ile trzeba by jeździć takim dieslem, żeby ta różnica w racie wynajmu długoterminowego między tą benzyną, która stoi dalej, a tym dieslem, który stoi bliżej, zwróciła się, a nawet żeby to było opłacalne.
Do naszego testu spalania wybraliśmy dwa Volvo XC60, benzyniaka i diesla. Na naszej testowej 110-kilometrowej trasie benzyniak spalił 12,3 litra benzyny na 100 km, a diesel 8,5 litra oleju napędowego. Oznacza to, że przy obecnych cenach paliwa w Warszawie 100 km w benzyniaku kosztuje ponad 50 zł, w dieslu 36,5 zł brutto na każde 100 km. Sprawdziliśmy także, jakie są ceny wynajmu długoterminowego tych dwóch modeli. Oczywiście benzyniak jest tańszy od diesla zarówno w przypadku wynajmu, jak i leasingu. Tutaj możecie sobie Państwo zobaczyć, jakie to są różnice. To daje nam oczywiście wyższą cenę diesla i aby ten diesel w wynajmie się opłacał, trzeba miesięcznie pokonywać ponad 2000 km i w przypadku leasingu jest to nieco mniej, ale tak naprawdę niewiele, 1985 km miesięcznie trzeba pokonywać, żeby różnica w racie leasingowej się wyrównała.